Cześć, słuchajcie, nagranie techniczne. Sorry, że tak z łóżka, no ale po prostu mnie rozłożyło, jestem w niemocy i liczę na to, że się z niej podniosę. Jest już, działa strona, choć w powijakach, na Pramena i tam są dane kontaktowe, lokalizacja i konkrety, wszystko można dostać. Oprócz programu, bo on jest w budowie, artyści, wykonawcy, wykładowcy. To wszystko jest u mnie w głowie, ale jestem po prostu chory i nie jestem w stanie nad tym pracować, bo mi neurologicznie jest to ciężko. Jak się poczuję, lepiej się tym zajmę. Zapraszam do Warszawy na dziewiątego i dziesiątego na spotkania noworoczne, na Atłasową trzydzieści dziewięć i na Nowej Huty osiem. Atłasowa w sobotę o dwunastej, dziesiątego lutego, a Nowej Huty osiem, dziewiątego lutego o osiemnastej, dzień wcześniej. No i słuchajcie, proszę was o odrobinę cierpliwości, no bo jestem chory. Przepraszam, że z łóżka, ale jest mi ciężko, w głowie mi się kręci, jak się podnoszę. Czwarty dzień nie ustępuje temperatura. Także zrozumcie mnie i po prostu no, odrobina wyrozumiałości, o którą proszę, bo z przyczyn zdrowotnych no, mam taką pauzę trochę zawodową teraz w życiorysie. Od czterech dni już jest, walczę z chorobą, gdzie <laughs> zazwyczaj trzeciego dnia w grypie to już byłem zdrowy. Natomiast dzisiaj jest czwarty dzień, gorączka nie ustępuje i nie czuję się lepiej. Neurologicznie też jest coraz gorzej, bo jestem po prostu zmęczony temperaturą. Źle mi się myśli. Także nagranie na nowy miesiąc, na pierwszy miesiąc nowego roku, na miesiąc Ognistego Tygrysa. Postaram się, żeby było najpóźniej w poniedziałek dostępne dla wszystkich wspierających. No bo po prostu chcę mieć jasny, trzeźwy umysł do tego. Jest to pierwszy miesiąc, jest to miesiąc rozpoczynający. Chciałem też zrobić od razu Flying Star na foliach, które odebrałem z drukarni. No a że bardzo źle mi się myśli, no to no nie byłoby to takie płynne i takie dobre nagranie, o jakim myślę. Także wolę poczekać, może jutro, sobota, niedziela. Może się uda, no bo dzisiaj piątek, myślałem, że się wyzbieram od wtorku, ale nie, nic z tego. No i słuchajcie, inne rzeczy też stanęły, to znaczy przygotowania do Pramenu i innego rodzaju jeszcze rzeczy, nad którymi projekty, nad którymi pracuję, no po prostu ja nie jestem w stanie, nie funkcjonuję. Praktycznie wegetuję tylko i cały czas walczę z temperaturą. Nie jem, nie śpię, no bo boli się nie da. Także no przepraszam was, dzisiaj się ogarnąłem na tyle, że się ogoliłem pierwszy raz od kilku dni, żeby jakoś wyglądać, żeby z wami porozmawiać.
No i nagrywam to po prostu, żebyście się jeszcze uzbroili w cierpliwość, poczekali troszeczkę, no bo być może ze względu na wiek, a po prostu też może ze względu na to, że przez modyfikowanych genetycznie <clears throat> różnego rodzaju tutaj naszych pobratymców po preparatach Mode R N A, no to co krąży dzisiaj w społeczeństwie, jakiś bakcyl, prawdopodobnie wirus, no bo objawy są czysto grypowe, natomiast no ja nigdy tak na grypę nie chorowałem. No trzeci dzień, tak jak mówię, i było po wszystkim. Dziś jest czwarty, poprawy nie ma. No i czekam, żeby było lepiej, żeby zrobić to, o czym myślę i zrobić to dobrze. Oczywiście, słuchajcie, spotkanie w Warszawie dziesiątego o dwunastej w południe na Atłasowej trzydzieści dziewięć w strefie lekkości. Być może dziewiątego jeszcze lutego w piątek, dzień wcześniej o osiemnastej na ulicy Nowej Huty osiem, też w Warszawie się spotkamy w Młynie Kreacji. No bo takie rozmowy są i jakby jesteśmy na mm, dobrej, dobrej drodze do tego, żeby takie dwa spotkania dzień po dniu się odbyły. No i też zaszła zmiana u mnie duża, no bo okazało się, że na starość zostałem influencerem. Choć się czuż, dziś czuję w ogóle nie jak influencer, tylko jak poddany opresji w niemocy. A influence to jest, zdaje się, wpływ, tak? <laughs> No okazało się, że kod rabatowy, który tam wam oferuję, no już mam tą oficjalną współpracę. Oczywiście od jakiegoś czasu to jest otagowane, ohashtagowane, natomiast no jakby pierwszy raz tak się do mnie zwrócono na piśmie, <laughs> co mnie bardzo rozśmieszyło, no i na stare lata praktycznie koło pięćdziesiątki zostałem influencerem. Także no jest to, <laughs> jest to takie troszeczkę tragikomiczne, no ale dobra, zwłaszcza dzisiaj przy moim samopoczuciu. Słuchajcie, no to co, no to zapraszam na nagrania. Jutro, jak się uda, o jedenastej mam nagranie z Mariolą. Coś postaram się też powiedzieć w temacie noworocznym, nowego miesiąca. No zobaczymy, w jakim będę stanie. No wszystko od tego zależy, bo tak jak mówię, neurologicznie bardzo źle mi się myśli, źle mi się formułuje zdania i no ciężko mi to przychodzi z trudem. Ileż można mieć gorączkę. Słuchajcie, i yy, wydaje mi się, że to nas teraz wielu tak dotyczy, no bo to jednak ten bawoli martwy miesiąc, ten styczeń, dał się we znaki dość długi. Natomiast trzeci, czwarty, no w kalendarzu nie za dobry, ale czwartego jest pierwszy dzień wiosny, czyli już taki wiosenny impuls się pojawi. Już jest cieplej, już nie ma mrozu, śniegu.
No a dziesiątego nowy rok, także odrobinę jeszcze cierpliwości, słuchajcie, najpóźniej w poniedziałek rano chcę, żeby nagrania były już dostępne dla wspierających. No przepraszam, ale po prostu choruję i uzbrojcie się w cierpliwość. Pozdrawiam wam i z was, no widzicie, jak ciężko mi się wypowiedzieć. Pozdrawiam was i życzę wam zdrowia, bo dziś doskonale rozumiem, że ono jest najważniejsze. Bądźcie zdrowi. No i co jeszcze z ważnych rzeczy, z ważnych tematów? Na pewno coś, tylko właśnie to jest to, że ja teraz tego nie pamiętam i dopiero, dopiero pewnie mi wskoczy, jak już nagram ten film i go już opublikuję. No, po prostu, no, sorry, dajcie trochę czasu, żebym wyzdrowiał, żebym się poczuł lepiej. Dzięki. Hej.